Więc takie spostrzeżone rzeczy podczas pielgrzymowania, które patrz, czy są znajdywanie drogi do nieba, świętości, czy łatwiejsze. Mówiłem wczoraj bodaj było, że gdyby na pielgrzymce padło przekleństwo od kogoś, proszę mi powiedzieć, zaklejone usta, najlepiej sam sobie zakląć. Jak do mnie to dojdzie jako kara, to trzy próby już były, teraz jest do jednego razu sztuka. No tak. Ale zasadniczo, jeśli człowiek nie jest jakoś na głowę ruszony, to kiedy będzie przeklinał? Kiedy go ktoś zdenerwuje, wkurzy. I to poważnie. To ten, co wkurzył, to on taki sobie niewiniątko. Bo on taki bidaczek chodzi po świecie, tu stanie, tu stanie. Jak mu nie powiesz, że ma usiąść, to będzie stać. Jak nie powiesz wstać, to będzie siedział. Nie idzie się wkurzyć. Zdrowy by nie wytrzymał. Jak swoje lata masz. Bierzesz odpowiedzialność za to, co rodzisz w drugim człowieku. Bierzesz odpowiedzialność za to, jak księdzu przed mszą, gdzie idzie na Golgotę złożyć Najświętszą Ofiarę, ministrant będzie mówił, no nie mówiłem, czy coś tam takiego? Bierzesz odpowiedzialność, że całe skupienie rozwalasz, bo po twojemu ma być. Bo zaznaczony masz być ty. Łatwiejsze drogi zbawienia, nie ma łatwiejszych dróg. Szukać nam zawsze trzeba tej właściwej, to jest droga świętości. Bogu dziękujemy za to, że jesteśmy tutaj. Modlimy się codziennie. Czy jakbyśmy się nie modlili, Pan Bóg by nam nie okazywał dobroci? Okazywałby nam. Tym bardziej mamy obowiązek się modlić. Bo Pan Bóg chce dawać tym, którzy proszą, to, o co proszą. Modlimy się. Przyjeżdża Pan tutaj, znajduje miejsce. Szczegółów nie, nie, nie znam, detali nie znam. Dochodzimy do miasteczka, okazuje się, że tutaj jest jeszcze godzina drogi. Ja jestem naprawdę, no trudno powiedzieć, u kresu sił, bo sam przecież często wierny mówię, że jak człowiek już nie może, to może ponoć jeszcze siedem razy tyle. Mam naprawdę dość.
Mam naprawdę dość, nie chce mi się dalej. Nie, nie chce mi się, tylko nie mam siły dalej iść. Siedzę na ławeczce, obok mnie siedzi niewiasta. Trzeba nam dalej iść, tu się nie będziemy rozbijać. Tu nie chcę być. Przekazuję słowa. No bo starszy człowiek, siwa głowa, tak mówi, trzeba to przekazać. Pani tam nie chce spać. Decyzja jest ostatecznie, że przychodzimy tu. Po drodze coś tam jeszcze słyszę, że bo tam wody nie ma, bo w psich kupach nie będę spać. Wcześniej tego nie było. Wszystko jest dobrze. Brakuje podstawowego dobra. Takie słowa nie należy mówić półgębkiem w obecności księdza, który siedzi obok, spodziewając się, że on to dalej puści, albo uważając, że jak nie puści, to ja i tak powiedziałem, powiedziałem. Tylko jeżeli staję w sprawie, która ma mi służyć, a będzie dobrem dla innych, należy to powiedzieć odważnie, głośno. Czy nie uważa ksiądz, czy nie uważa pan, czy nie uważacie, czcigodni pielgrzymi? A nie na sposób kobiecych gierek, jak to szyja nauczyła się kręcić głową, jak to sprzątaczka nauczyła się kręcić firmą, jak to woźny ważniejszy jest od dyrektora, bo to niegodziwe jest. I trzeba to wreszcie zrozumieć. I w takich przypadkach też człowiek powinien plaster na gębie nosić, żeby nie wypowiadać takich słów i tak. Tylko jeśli jest poważna przeszkoda, nie mogę, nie mogę dalej iść, to o tym mówię głośno, nie półgębkiem, nie na szemrany sposób. Bo gdybym się wczoraj nie zdobył na to, że chwała Panu, Bóg zapłać za pączki, to Pan przywiózł, i że samochód otwarty, i że Pan bombony kupił i pomyślał, że trzeba poczęstować, i herbata, i kawa, byłem, pra- byłem prawie że bez sił. I było mi obojętne, gdzie legnę. I rzecz jest taka, że jeżeli by było z kimś innym, to powiecie, niech wsiada do samochodu. Ze mną tak nie zrobicie, zostaniecie tam, gdzie jest ksiądz.
I gdybym tych słów nie przekazał dalej, spalibyśmy dzisiaj w psich gównach na deszczu, bo kobieta nie ma odwagi powiedzieć, wiek leciwy, siwa głowa. Czy rzeczywiście to jest dobre miejsce? Może jeszcze wykrzeszmy trochę sił. Tylko walka podjazdowa, żeby było na moim. I na moim ma być często tak, że wcale nie musi się tak stać, że będzie tak, jak ja mówiłem, tylko żebym miał powód powiedzieć, a nie mówiłem, a nie powinno tak być. To nie są drogi zbawienia. To nie są sposoby przekazywania myśli, żeby myśl nie podlegała kryterium tutaj. Tu nie jest dobro, tu jest zło, tu jest grzech. Jesteśmy na pielgrzymce, nasz cel jest jeden. Od strony ludzkiej Gietrzwałd i każdy z nas ma tam dojść. Dziewczynka nie może, wsiada do samochodu, nikt się, sama się cieszy, nie burzy się. Pana chcemy do samochodu wsadzić, jakby krzywdę mu robił. Bo chce iść. Gdybym nie przekazał wczoraj tych słów i poszedł za tym, że byłem już bez sił, dzisiaj byśmy na deszczu spali w parku, w psich gównach. Jak sama tutaj czcigodna powiedziała. Tylko kiedy? Kiedy sobie powiedziałem, masz pięćdziesiąt dziewięć lat, ona ma siedemdziesiąt parę, on, ona ma siłę, a ty nie masz? Musisz mieć. No to Panie Boże, daj. Ale to nie tak powinno być. Powinienem się podzielić troską, a nie oczekiwaniem, nie żądaniem.